Oto nowy poranek, łagodnie budzący nas ze snu, pełen obietnicy i łaski. Bóg, w swojej nieskończonej dobroci, daje nam jeszcze jeden oddech, jeszcze jedną szansę, by rozpocząć od nowa, zawierzyć Mu nasze serce i odnaleźć sens nawet w tym, co niezrozumiałe. Każde wschodzące słońce to nie tylko naturalny rytm dnia, to duchowe zaproszenie, byśmy zharmonizowali nasze pragnienia z Jego świętą wolą i odnaleźli nowe siły w nadziei, która nigdy nie zawodzi. Dzisiejszy dzień jest darem. To chwila, w której warto zatrzymać się na moment i otworzyć nie tylko oczy, ale i duszę, aby dostrzec delikatną obecność Boga, który w ciszy niesie nas przez trudności, podtrzymując wtedy, gdy sami już nie mamy sił. Psalm 6 to głos serca rozdartym bólem, ale również modlitwa pełna ufności. Dawid w swojej rozpaczy nie odwrócił się od Boga, przeciwnie, oddał Mu całą swoją słabość, wiedząc, że Pan słyszy nie tylko nasze słowa, ale i westchnienia. Tak samo i my możemy dziś przyjść do Niego ze wszystkim, co nas boli, z pokorą i wiarą, że nasz Ojciec Niebieski czuwa, widzi i odpowiada. Każdego ranka Jego dłoń dotyka nas czułością. To nie jest przypadek, to łaska. On prowadzi nasze kroki, nawet gdy droga wydaje się zamglona. Dlatego teraz zachęcam Cię, zatrzymaj się, pozwól duszy zamilknąć, by mogła usłyszeć Jego głos. Niech ta poranna modlitwa stanie się mostem między Tobą a niebem. Niech będzie promieniem światła, który prowadzi Cię do obecności Najwyższego. Dziękujmy, prośmy, wstawiajmy się i ufajmy, bo gdzie dwaj albo trzej zebrani są w Jego imię, tam On jest pośród nich. Ewangelia Mateusza 18:20. Zostań z nami do końca tej modlitwy. Niech każde słowo dotknie Twojego wnętrza, niech każdy wers wzmocni Twoją wiarę, a na zakończenie niech spłynie na Ciebie niebiańskie odnowienie. To nie jest zwykła modlitwa, to spotkanie z miłością Boga. Pomódlmy się. Panie, w tym nowym świcie wznosimy do Ciebie nasze głosy, przepełnieni czcią i zaufaniem. Ty znasz nas lepiej niż my samych siebie. Przenikasz nasze myśli, zanim jeszcze wypowiemy je na głos. Natchnieni wołaniem Dawida z Psalmu 6, stajemy przed Tobą z pokornymi sercami. Nie odtrącaj nas w swoim gniewie, lecz otocz nas nieskończonym miłosierdziem. Niech światło tego poranka będzie znakiem Twojej obecności i kieruje naszymi krokami. Każdą myśl, która odbiera nam pokój, oddajemy Tobie. Uwolnij nas, Panie, od niepokoju, od win, które nas przygniatają, i od ran, których nie potrafimy nazwać. Niech nasze spojrzenie zwróci się ku Tobie, tak jak psalmista, który w łzach wołał: Zmiłuj się nade mną, Panie, bom jest słaby. Psalm 6:30.
Panie, bez Ciebie każdy nasz krok jest chwiejny, a droga przed nami niepewna. Dlatego dziś rano, w ciszy nowego dnia, składamy nasze życie u Twych stóp i oddajemy Ci ster naszych decyzji. Nasze serca są zmęczone, nasze myśli ciężkie od trosk i zmartwień, które nosimy jak niewidzialne kamienie. Wielu z nas budzi się z poczuciem pustki, jakby światło gdzieś zgasło. Ale dzisiaj pragniemy zrzucić jarzmo smutku i przyjąć lekkość Twojej łaski. Niech Twoja dłoń będzie naszą podporą, a Twój głos spokojem w burzy. Otwórz nasze uszy na Twój szept, aby żadna toksyczna myśl, żadna kłamliwa podszepta wroga nie zagnieździła się w naszym wnętrzu. Przypominaj nam, że tylko dzięki Twojemu miłosierdziu nie zostaliśmy unicestwieni, jak mówi Pismo. To dzięki łasce Pana nie zginęliśmy. Lamentacje 3:22. Boże pocieszenia, dotknij tych zakątków naszej duszy, gdzie ból skrywa się najgłębiej. Tam, gdzie łzy spadają na poduszkę nocą, tam, gdzie słów już brakuje. Psalmista wołał: każdej nocy płaczem zalewa moje łoże. Psalm 6:70. I my również wyznajemy nasze łzy. Ale wierzymy, że Ty zbierasz każdą z nich, jak drogocenne ziarno, z którego rodzi się radość. Zejdź dzisiaj, Panie, z balsamem na nasze poranione serca. Przynieś nadzieję tam, gdzie zapadła ciemność, i siłę tym, którzy u kresu sił. Dziękujemy Ci za dar nowego dnia, za tchnienie życia, za dach nad głową, za każdy posiłek i obecność tych, których kochamy. Nawet w dniach pełnych walki i zmagań widzimy powody do dziękczynienia, bo Twoja wierność nie przemija. Nawet gdy nasze oczy nie dostrzegają Twojego działania, Ty jesteś, pracujesz w ukryciu, przemieniasz nasze historie. Ucz nas wdzięczności nie tylko za wielkie cuda, ale także za te ciche, codzienne błogosławieństwa, które często przechodzą niezauważone. Panie, pragniemy przemiany. Nie chcemy zmarnować kolejnego dnia, powielając te same błędy, nosząc te same ciężary. Kształtuj nas jak garncarz, który cierpliwie formuje glinę, odbierz z naszych serc wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, i zasiej w nas owoce ducha, miłość, pokój, łagodność i opanowanie. Niech nasze czyny, słowa i myśli staną się odbiciem Twojej woli. Spraw, byśmy nieśli Twoje światło tam, gdzie go brakuje, nawet w miejscach, gdzie nadzieja dawno już zgasła. Wstawiamy się teraz za tymi, którzy błądzą w ciemnościach rozpaczy, którzy stoją nad przepaścią i nie widzą wyjścia. Niech Twoja obecność, Panie, stanie się odpowiedzią, której tak bardzo potrzebują. Ukochany Ojcze, w tej świętej chwili przychodzimy do Ciebie sercami pełnymi współczucia i troski o tych, którzy przeżywają chwilę ciemności. Spójrz z miłością na tych, którzy są przygnieceni ciężarem cierpienia, samotności i wewnętrznego zagubienia. Ci, którzy są bliscy rezygnacji, którzy czują się opuszczeni i pozbawieni wartości, niech dziś doświadczą Twojej bliskości jak nigdy dotąd. Niech promień Twojej obecności rozświetli ich najciemniejsze noce.
Niech odnajdą nową tożsamość Twojej miłości i nadzieję, która nada sens nawet najbardziej bolesnym doświadczeniom. Panie, niech ta modlitwa niesie się do nich niczym czuły szept nadziei, jak lekki wiatr, który koi wzburzone serce i przynosi ukojenie. Ochraniaj, prosimy, nasze dzieci, zachowaj ich umysły w czystości, ich ciała w zdrowiu, a ich drogi od wszelkiego zła i zakłamania. Postaw przy nich aniołów, którzy będą strzec każdego ich kroku. Oddal wpływ ciemności i otocz ich światłem prawdy. Niech ich serca pozostaną niewinne, a życie prowadzone będzie ścieżkami sprawiedliwości. Obdarz ich wzrostem mądrości i łasce nie tylko w Twoich oczach, Panie, ale także wobec ludzi, których spotykają na swojej drodze. Niech od najmłodszych lat poznają Ciebie jako najlepszego przyjaciela i wiernego Ojca. Uwolnij ich od buntu, wybaw od kłamstw świata, oczyść z przemocy i otul ich krwią baranka, by stali się światłem pośród ciemności, żywym dowodem Twojej łaski i mocy. Pobłogosław również nasze zajęcia i powołania. Tym, którzy mają pracę, dodaj siły w codziennym trudzie, mądrości podejmowaniu decyzji i cierpliwości w rozwiązywaniu konfliktów. Spraw, by byli świadkami Twojej obecności, pełni uczciwości, oddania i szacunku. A dla tych, którzy czekają na drzwi, które jeszcze się nie otworzyły, prosimy, Panie, otwórz je. Usuń każdą przeszkodę, przygotuj serca i zaprowadź ich do miejsca, które od dawna dla nich przygotowałeś. Bo Ty, nasz Boże, jesteś tym, który czyni drogę nawet tam, gdzie jej nie widać. Tobie nie są straszne niemożliwości. Dlatego dziś wznosimy głos także za chorych i cierpiących zarówno cieleśnie, jak i duchowo. Ty, który jesteś najwyższym lekarzem, masz moc uzdrawiającego słowa. Pamiętaj, Panie, o tych, którzy leżą w szpitalach, o tych, którzy walczą z bólem, poddają się bolesnym terapiom, a także o tych, których nadzieja została przytłumiona przez długie dni rozpaczy. Niech Twoja ręka dotknie każdego z nich. Niech Twoja miłość uleczy to, co wydaje się nieuleczalne. Niech Twoja obecność przyniesie nowy oddech i życie tam, gdzie wszystko wydawało się stracone. Bo wierzymy w Twoje obietnice i ufamy, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Panie, przyjdź z mocą, która przekracza wszelkie granice ludzkiego pojmowania. Dotknij tych miejsc w naszych ciałach i duszach, które lekarze uznali za nieuleczalne. Wniknij w każdą ranę, w każdy ból, który od lat nie znajduje ukojenia. Ty, który uzdrawiałeś chorych jednym słowem, sprawiałeś, że niewidomi odzyskiwali wzrok, a sparaliżowani stawali, działaj również dzisiaj, z tą samą miłością i potęgą. Ufamy Twoim obietnicom, Panie, i wierzymy, że przez Jego rany zostaliśmy uzdrowieni, jak napisał prorok Izajasz 53:5.
Prowadź nas, Boże Sprawiedliwości, drogami, które prowadzą do życia, nawet jeśli są wąskie, strome i naznaczone trudem. Wlej w nasze serca odwagę, by trwać, gdy wokół huczy burza i wiatr próby uderza z całą siłą. Naucz nas wierzyć nie w to, co widzą oczy, ale w to, co mówi Twoje słowo. Pragniemy powtarzać jak Hiob: wiem, że mój Odkupiciel żyje, 19 i 25 setnych, nawet w dniach ciszy i cierpienia. Niech nasza wiara nie będzie zależna od okoliczności, lecz zakorzeniona w zaufaniu do Twojego serca. Gdy nasze siły opadają, podnieś nas jak orła, który z nową mocą wzbija się ku niebu, przelatując ponad chmurami zwątpienia. Chcemy chodzić Twoimi ścieżkami, dostrzegać Twoje działanie w drobnych cudach i słyszeć delikatny szept Twojego ducha w codzienności. Uchroń nas, Panie, przed rozproszeniem, które odbiera pokój. Zdejmij z naszych oczu zasłony iluzji, które prowadzą na manowce. Oddal od nas fałszywe ścieżki i związki, które oddzielają nas od Ciebie. Niech nasze wnętrze stanie się odblaskiem Twojej chwały, czystym, przejrzystym i gotowym do pełnienia Twojej woli. Naucz nas doceniać czas, nie marnować go na rzeczy próżne, ale nieść światło i nadzieję tam, gdzie panuje ciemność. Szczególnie polecamy Tobie nasze rodziny. Każdy dom, każda osoba objęta tą modlitwą niech zostanie dotknięta Twoją miłością. Tam, gdzie milczenie zapanowało pośród bliskich, niech wróci rozmowa. Tam, gdzie serca zostały poranione, niech pojawi się przebaczenie. Odbuduj relacje, które się rozpadły, i odmień zwyczajne dni Twoją nadzwyczajną obecnością. Spraw, aby każdy dom stał się oazą modlitwy, miejscem ukojenia i przystanią Ducha Świętego. Niech ojcowie i matki staną się duchowymi przewodnikami w swoich rodzinach, ucząc dzieci pokory, wiary i miłości nie tylko słowem, lecz także przykładem. Panie, prosimy, osłoń nas przed wszelkim złem. Broń nas przed przemocą, przed niebezpieczeństwami, których nie dostrzegamy, i przed decyzjami podejmowanymi w pośpiechu i strachu. Postaw wokół nas anioły, które w milczeniu będą toczyć walki w naszej obronie. Niech żadne nieszczęście nie dotknie naszych domów, tak jak obiecałeś w Psalmie 91. Jesteśmy Twoimi dziećmi, powierzamy Ci wszystko, nasze lęki, naszą przyszłość i nasze rodziny. Ufamy, że Ty, nasz wierny Bóg, nigdy nas nie opuścisz. Panie, bądź naszym światłem na każdym kroku naszej drogi, od pierwszego oddechu o poranku aż po zmierzch dnia. Otocz opieką nasze wyjścia i powroty, strzeż naszych decyzji, zarówno tych codziennych, jak i tych, które kształtują nasze życie. Obdarz nas mądrością, abyśmy potrafili wybierać dobro, nawet wtedy, gdy łatwiej byłoby pójść na kompromis. Ucisz nas burzę emocji, nie pozwól, by impulsy kierowały naszym postępowaniem.
Naucz nas najpierw zatrzymać się, zanim wypowiemy słowa. Udziel nam łaski słuchania sercem, zanim wydamy osąd. I rozpal w nas miłość, zanim pozwolimy sobie na oschłość czy obojętność. O Panie, jak rosa otula liście o świcie, tak niech Twoje odnowienie spocznie na naszych duszach. Tyle marzeń zostało połamanych, tyle planów zgasło w ciemności lęku i zwątpienia. Niektóre z nich ukryliśmy głęboko w sobie, zbyt zmęczeni, by jeszcze raz próbować. Ale dziś, w tej cichej, świętej chwili, prosimy, przyjdź i rozpal w nas od nowa płomień nadziei. Przypomnij nam, że Twoje zamiary są pełne miłości, a Twoje obietnice niezawodne. Ty nie zapomniałeś o tym, co zrodziło się w naszych sercach z Twojego tchnienia. Podnieś to, co leży w prochu, i pozwól zobaczyć nowe możliwości tam, gdzie dotąd widzieliśmy tylko zamknięte drzwi. Bo przecież Ty sam powiedziałeś, że masz dla nas i myśli o pokoju, a nie o niedoli, by dać nam przyszłość i nadzieję. Gdzie 29,11. Z całego serca oddajemy Ci, Ojcze, nasze myśli, każde pragnienie, każdą obawę, każdy chaos, który próbował zakorzenić się w naszej głowie. Owiń nasz umysł hełmem zbawienia, który chroni przed atakami kłamstwa i zwątpienia. Naucz nas wpatrywać się w to, co czyste, uczciwe, dobre i prawdziwe tak, jak uczyłeś nas przez apostoła Pawła w liście do Filipian 4:8. Pomóż nam napełniać się tym, co buduje wiarę, a nie tym, co ją osłabia. Gdy cień wątpliwości zbliża się do naszych myśli, niech Twój Duch Święty przypomina nam słowa, które wypowiedziałeś do naszych serc. Niech w chwilach zamieszania Twoja prawda będzie jak latarnia morska wskazująca drogę w ciemności. Pragniemy mieć umysł jasny, wolny od ciężaru strachu i niepewności, gotowy przyjąć Twoje natchnienie i wskazówki. Obdarz nas duchową siłą, byśmy nie stali się kruchymi w wierze, ale silnymi w Tobie. Niech nasza postawa będzie jak zbroja, odporna na zwątpienie, gotowa do walki o światło w świecie pogrążonym w cieniu. Nie pozwól nam milczeć, gdy trzeba głosić życie. Naucz nas modlić się z mocą, mówić słowa, które poruszają niebo, ogłaszać nadzieję tam, gdzie pozostał tylko popiół. Niech nasze usta staną się narzędziem Twojego działania, a każdy szept w modlitwie bronią w walce duchowej. Bo wierzymy, że ten, który jest w nas, jest potężniejszy niż ten, który rządzi tym światem. 1 J 4,4. I z tą pewnością podnosimy głowy, gotowi do nowego dnia w Twoim świetle. Dlatego unosimy nasze dłonie ku niebu w pełnym zaufaniu, wiedząc, że żadna broń wymierzona przeciwko dzieciom Najwyższego nie odniesie zwycięstwa. Naucz nas, Panie, sztuki wdzięczności, byśmy umieli cieszyć się tym, co mamy, zamiast tęsknić za tym, czego jeszcze nie posiedliśmy. Ustrzeż nasze serca przed trucizną porównań, zazdrości i poczucia, że jesteśmy niewystarczający.
Niech pokój płynący z Twojej obecności towarzyszy nam w każdej chwili. Niech radość z małych kroków będzie naszym światłem, a cierpliwość naszą siłą w oczekiwaniu na Twój doskonały czas. Okaż nam, jak nie ścigać się za tym, co ulotne, ale jak trwać w pokoju, zakorzenieni w Twojej obecności. Niech nasze serca powtórzą za apostołem Pawłem: Nauczyłem się cieszyć z tego, co mam, i niech każde błogosławieństwo, choćby najmniejsze, będzie przyjęte z wdzięcznością i radością. Panie, Ty jesteś wszystkim, czego naprawdę potrzebujemy. Wzmacniaj, Boże, nasze postanowienia i wybory. Niech będą oparte nie na chwilowych emocjach, ale na Twoich wiecznych wartościach. Daj nam duchowe spojrzenie, by widzieć dalej niż to, co tu i teraz. Naucz nas odpowiedzialności, rozwagi i odwagi w podejmowaniu decyzji, które mają znaczenie wieczne. Prowadź nas jak dobry pasterz, krok po kroku, drogę, która wiedzie do pokoju. Niech każdy nasz wybór będzie odbiciem Twojej mądrości, a nasze słowa, Panie, niech niosą życie. Oddal od nas wszelką skłonność do plotek, osądów i niecierpliwych reakcji. Naucz nas mówić łagodnie, sercem pełnym łaski i mądrości, tak jak uczy Twoje słowo. Niech nasze serca będą zawsze gotowe, by reagować miłosierdziem. Niech nasze dłonie niosą ulgę tym, którzy jej potrzebują. Spraw, abyśmy stali się odpowiedzią na czyjąś cichą modlitwę. Naucz nas dzielić się tym, co cenne, nie z nadmiaru, ale z miłości. Niech nasze czyny będą odbiciem Twojej dobroci, bo przecież i bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać niż brać. DZ 20 i 35 setnych. Zanosimy także wołanie o sprawiedliwość. Świat często odwraca wzrok od prawdy, dobro bywa tłumione, a niewinni cierpią w ciszy. Ale my wierzymy, że Ty, Boże, jesteś sędzią sprawiedliwym. Prosimy, niech Twoje prawo zatriumfuje, niech światło rozproszy ciemność, a pokorni niech zostaną wywyższeni. Powstań, Panie, i daj głos tym, których nikt nie słucha. Niech Twoja prawda zajaśnieje jak południowe słońce, jasna, niezaprzeczona i zwycięska. PS 37 i 60. Na koniec, Boże, pragniemy być nosicielami Twojego światła. Niech nasze codzienne życie będzie Twoim świadectwem nie poprzez głośne słowa, lecz przez łagodność, wyrozumiałość, uczciwość i miłość w każdej relacji. Niech ci, którzy nas spotkają, dostrzegą w nas odbicie Chrystusa. Uczyń z nas listy pisane nie atramentem, ale życiem i duchem, czytane przez tych, którzy potrzebują nadziei. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zachęcam Cię, byś przekazał ją dalej, może ktoś dziś czeka właśnie na taki promień otuchy.
Napisz swoje Amen w komentarzu i pozostaw swoją intencję. Z serca pomodlę się za Ciebie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwoneczka, aby codziennie otrzymywać modlitwy pełne mocy, które budują Twoją wiarę i przynoszą pokój. Niech Bóg wypełni Twoje życie łaską, a Jego obecność prowadzi Cię przez każdy dzień. Dziękuję, że byłeś ze mną w tej modlitwie. Niech Pan Ci błogosławi, niech czuwa nad Tobą i obdarzy mądrością w każdej sytuacji. Do usłyszenia w kolejnej modlitwie. Pamiętaj, Bóg zawsze stoi przy Tobie, bez względu na porę czy okoliczności. A jeśli ta modlitwa była dla Ciebie błogosławieństwem, kliknij teraz w następne przesłanie przygotowane specjalnie, by dalej wzmacniać swoje serce i ducha. Niech Bóg obficie Ci błogosławi.